Widzowie, no cóż, co prawda to jest dość już stary temat, może inaczej, może nie stary, ale sprzed miesiąca powiedzmy, ale jednak. Sarmata znów coś odwalał. Odwala. I trzeba w końcu nagrać film, żeby go ostatecznie mentalnie rozwalić, zmasakrować. Bo to nie będzie jego ostatni film, co prawda jest sprzed miesiąca, ale dalej się zachowuje jak debil, za przeproszeniem, oraz jak totalny virgin i kidosek. Ale o co chodzi? Otóż pewnie część z was kojarzy Sarmatę T V, czyli pewnego członka community Mapentary, którego kanał ogólnie zajmuje się nagrywaniem bardziej gówna niż jakiegokolwiek Mapentary. Wcześniej mi robił gu-, y, głupie filmy na mnie y, i ogólnie po co robię ten film? Po to, żeby wam uświadomić, że Sarmata to po prostu debil, kidosek i totalny, no on jest toksikiem po prostu. Nie są te, to, że jest debilem, to nie jest, jak gdyby, ja tego nie mówię po to, żeby go obrazić, bo tak, tylko dlatego, bo tak jest, bo jak, co on robi i ogólnie e, e, na, e, obraża on wiele osób i to bez, całkowicie bez powodu. Od sta-, stycznia, przepraszam, lutego do kwietnia obrażał mnie, bo tak. E, później, y, wymyślił sobie, że Drone Q I to podróbka Kidrone. Później robił jakieś kolejne shitposty z top polskiej okupacji, jakieś dramy, y, Communist Mapentary z Hungrianem, by the way, Communist Mapentary to był jego multik, ym, Polaczki nie chcą oddać kamień, rozjebiałem krzesło, jakieś inne, kurde, jakieś głównie, główne shitposty, y, w jakieś wyjaśniam bluźnierców. <laughs> A teraz jeszcze, że Vision jest złodziejem. Kurde, jak gdyby e, on robi sam shitpost, a mówi, że, że jest mapentary. Bo czym w ogóle ma, miało być mapentary? To miało być połączenie mappingu z komentary. E, ale em, jak gdyby mapping em, i, i gdyby z same, samej idei to jest ok, spoko nawet, e, żeby połączyć, e, jakiś mapping z komentowaniem i tak dalej. Ale de facto to nie jest mapentary. To nie jest żaden, to nie ma żadnego mappingu. To są jedynie dramy, wyzywanie i, i ogólnie tego typu rzeczy. Jakieś pseudomappingi czasem. E, i, to jest, i według mnie mapentary to jest po prostu eufemizm, czy może się pomyliłem, sorry, ale takie złagodzenie słowa antymaper. To jest po prostu lepsza nazwa na słowo antymaper. Właściwie antymapiert. O co chodzi w antymapier? Gdzie chodzi o to, że antymapiert to taki kompletnie debilny antymaper, który, bo o co chodzi? Ma, ma, antymaperzy zarzucają mappingowi, to jest toksyczne, toksyczne środowisko dzieciaczków. I to po części prawda, ale sami nie są od nich lepsi i często są dużo, dużo gorsi od takich dramowych maperów, którzy celowo y, wzniecają dramy, bo oni sami rozpoczynają te dramy, a później mówią, że maperzy są toksyczni. Y, na takich ludzi typu Sarmata to mówię po prostu antymapierdy. Po prostu to jest odpowiednik mapierdów. Mapierdy to są właśnie ci głupi maperzy, kidoski, a oni to są po prostu antymapierdy. Ym, I, i pa, parę miesięcy temu uznał sobie, że mm, powie, że Drone Q I to była podróbka e, Kidrone, mimo już Kidrone, kanał Kidrone powstał dużo później, tam miał dwadzieścia dziewięć subskrypcji czy coś. A teraz uważa, że to Vision jest złodziejem i
I kurwa.
krót, jak skrócić ten film? Mówi, że Vision to mm, jest złodziejem i że ukradł film od wspaniałego Leopolda. Ym, Leopolda Mappera. Mm, no i nie wiem, czy tutaj jest włączone akurat nagrywanie dźwięków systemowych, nie sprawdzałem tego. Ym, ale gdyby tak skrócić, co tutaj się mniej więcej y, y, działo, to oczywiście oskarża, a że głupi Vision y, ukradł wspaniałemu Leopoldowi ym, y, filmy i że Vision robi to w chujowej jakości, a że wspaniały Leopold to robi w maksymalnej jakości. Y, kurde, jaki jest wspaniały i że to Leopold zrobił, a Vision to bezczelnie ukradł y, Leopoldowi. Mm, tyl-, y, oraz jako argum-, oraz jako argument podaje to, że Leopold powstał wcześniej. To jest, i to zaraz sprawdzimy. Em, ale w ogóle co się za przeproszeniem odjebało w komentarzach, to jest nie do poż-, e, e, nie do powiedzenia, bo Żaba dwa, który skrytykował Sarmatę, chłopco ma ból dupy i nawet ten twój troll nie jest w-, y, śmieszny i bawi tylko ludzi i na razie małpy. Tak, tak jest. To jest sto dwadzieścia sześć odpowiedzi. Ja też, e, go, po prostu, bo to jest głupie, bo on w kółko powtarza to samo. Mówi, jeżeli ktoś jest popularny, bądź uzna, że tak, obrażę go, bo tak, bo i, nie wiem, jestem niewyżyty, jest, y, chcę na kogoś, mm, się chcę na kimś wyżyć z powodu moich życiowych niepowodzeń, to znajduje sobie kogoś, mówi, że podrobił, ukradł, zhakował czy coś. A kurde, co się tutaj dzieje? To na przykład, tak, na przykład taki B T F, który napisał coś takiego, to już ma dwa, y, didn't, e, not funny, didn't laugh, to ma dwadzieścia pięć odpowiedzi, napisał tutaj mm, argumenty, a ym, kolejne argumenty, a później było, y, jeszcze car powiedział, za długie nie czytam. C-, chyba jego, chyba jego antymapiercki, kidoskowaty umysł po prostu się przegrzał od tego i po prostu by nie mógł na to odpowiedzieć, bo oni nie mają żadnych argumentów, oni jedynie umieją wyzywać. Oni jedynie umieją wyzywać, tworzyć dramy i ogólnie być toksycznym. Mm. I dobra, sprawdźmy tego Leopolda. Sprawdźmy Leopolda i Visiona. Dobra, patrzymy. Najpierw na Visiona. Vision H D Mapping. Idziemy, patrzymy.
Patrzymy, y, jedziemy do pierwszego filmu z wojny polsko-białoruskiej, który sekundę znajdę. To jest pierwsza część, chwila. Tak, nie, to nie jest pierwsza część. Sekundę, znajdę. To jest pierwszy film, pierwsza część, jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Teraz sprawdźmy, kiedy Leopold rzucił swój film. Leopold Mapper, patrzymy. Patrzymy. Pierwszy film z wojny polsko-białoruskiej. Patrzymy. czternasty. czternastego listopada, czyli trzy dni później. Jeszcze jedną rzecz sprawdźmy. Sarmata w tym filmie. Yy, Sarmata w tym filmie zarzuca, że Vision ma, ma beznadziejną jakość. sto czterdzieści cztery p. Sprawdźmy. Sprawdźmy, to jest Leopold i sprawdźmy Visiona. No i co? Mi się wydaje, że tu jest H D. Mi się wydaje, że tu jest H D. Teraz sprawdźmy, co u wspaniałego Leopolda. Trzy, maksymalna jakość trzysta sześćdziesiąt p. Oj, naprawdę, to jest, to, to nie jest śmieszne. Jeszcze, y, y, jeszcze te miniaturki, kurde. Jeszcze te miniaturki. Później, kurde, Konon, jakieś inne. To w ogóle jest bez... Y, y, to jest po prostu, kurde, podróbka. To jest jedynie podróbka. Argument to, że powstał ten kanał dawno temu, y, bo w dwa tysiące trzynastym roku, to nie żaden argument. To jest może kolega Sarmaty, może stary, yy, kurde, może stary kanał Sarmaty. To jest, nie sądzę, ale cóż, to może być jakieś stare konto kolegi Sarmaty, jakiś kolega, jest jakieś stare konto i to niczego nie dowodzi, że jest z dwa tysiące trzynastego roku, ponieważ, naj, ponieważ jego najstarszy film to jest, dobra, przepraszam, yy, to nie był, to nie jest od Sarmaty, ale to jest prawdopodobnie kolega Sarmaty. I sprawdźmy, to jest w czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Może i był wcześniej maperem, ale na pewno nie jest podróbką. Yy, yy, Vision od niego nie kradł, ponieważ filmy, które on wrzucił, wrzucił później i w dodatku w gorszej jakości. Więc skąd, jak Vision miałby ukraść te filmy w, w lepszej jakości i dopiero po fakcie i cofnąć się w czasie o trzy dni? To nie ma żadnego sensu.
Poza tym, co jest ba- jeszcze bardziej bezczelne, patrzcie na początek. Bal Visiona, normalnie jak gdyby karta początkowa Visiona, no kurde, i to ma być Leopolda. Od kiedy Leopold stosuje tego bala? Mi się wydaje, że to jest bal Visiona. A, oraz też mapa Visiona, oraz też karta Visiona, która się pojawiła znacznie wcześniej. Jeżeli popatrzymy na Visiona ogólnie, na, nie, na jego kanał, to, to, ta, to powiedzmy na przykład się cofnijmy o parę ten, patrzymy, yy, patrzymy, parę miesięcy, w maju, w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego była tak, była ym, ta sama karta z przodu. Zjedźmy jeszcze niżej. Może nie pamiętam do końca od kiedy. Y, tutaj y, w grudniu dwa tysiące dwudziestego, rok temu, też, też, zanim w ogóle zaistniał, może nie to, że zaistniał kanał y, Leopolda, ale w ogóle zanim y, zaczęła się ta cała drama oraz w ogóle zanim, nie wiem czy zanim Sarmata, sprawdzę w sumie, Sarmata T V powstał y, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Witaj.
Ym, I to jest ogólnie po prostu, kurde, e, to jest głupie, żeby, to jest po prostu żałosne. To nie ma żadnego sensu, co oni robią. Z, bo oni doskonale wiedzą, że oni, że to nie jest, są ich, mm, że to nie są ich rzeczy, że to nie są ich filmy. Oni to doskonale o tym wiedzą. Ale oni się dalej z tego śmieją. I on myśli, że to jest śmieszne, ale to jest cringe'owe, żeby od kogokolwiek kraść filmy tylko po to, aby później, no, się z tego śmiać? Co w tym śmiesznego? Żeby go oskarżyć, że jeszcze od, od, on od nas ukradł, to wy od niego ukradliście. To jest, to nie jest śmieszne, to jest żałosne. To poziom mniej niż szkoły podstawowej, to mniej niż poziom pierwszej klasy, to może poziom przedszkola. To poziom przedszkola. A wy macie może iloraz inteligencji małpy. Jesteście, myślicie, ty Sarmata myślisz, że jesteś gigaczadem, który masakruje mapy pierdów. Mm, zobacz, ty myślisz, że kurde, że jesteś wielkim gigaczadem, który masakruje mapy pierdów. Ty se tak wyobrażasz. Tak siebie widzisz, że jesteś wielkim gigaczadem. Masakrujesz ich, a oni pod tobą się uginają. Tak samo wy wszyscy, wy, mapentary, myślicie, że jesteście takimi gigaczadami, że nas wszystkich masakrujecie. Haha, głupie mapierdki, wy jesteście kidoskami, a my takimi gigaczadami wyjaśniamy was, wy na-, wykradniecie nam wspaniałym, haha. Ale jak jest naprawdę? Tak jest naprawdę. Sarmata udaje tylko gigaczada. Oni się po prostu, oni się ryczą. Oni, kurde, się śmieją z takich błahostek. Naprawdę, z takich, kurde, nawet nie błahostek, z takich żałosnych rzeczy jak ukradanie komuś filmu po to, żeby powiedzieć, że to on ukradł tobie. To jest poziom przedszkola, nawet może mniej.
Naprawdę, to nie jest śmieszne, to jest żałosne. Ja, się, ja wam współczuję. Ja sa-, tobie, Sarmato, i całemu waszemu community, ja wam współczuję naprawdę, że jesteście takimi ludźmi oraz że wy wyżynacie ym, swój ból życiowy na innych. Okej, rozumiem, że może wam nie pójść w życiu czy coś, ale to nie powód, żeby się wyżynać na innych. Ja wam naprawdę współczuję, że macie taką psychikę. Naprawdę. Żeby się na innych wyżynać, bo wam się nie, nie powiodło. I jeszcze w taki prymitywny sposób, bo wasza krytyka nie ma żadnej, ale to żadnej logiki. Wy idziecie według prostego schematu. Ty, Sarmato, idziesz według bardzo prostego schematu, algorytmu. Od kilku miesięcy idziesz tym schematem. Rozumiesz? Idziesz ciągle takim samym schematem, że idziesz najpierw, e, robi, bierzesz jakiegoś, jakąś osobę, kra-, e, robisz multi, tworzysz multika, bądź dogadujesz się z kolegą, aby skopi-, aby oskarżyć go, tego mapera, którego, czy tam osobę, którą będziesz wyzywać, o to, że skopiowała coś, zhakowała coś, czy cokolwiek, czy że jest podróbką kogoś. I, i sk-, bierzecie jej filmy na przykład, jak w przypadku Visiona, i wklejecie, wklejacie na ten, na swój kanał i b-, mówicie, że to zrobiliście i on wam, y, ukradł. To jest, to nie jest śmieszne. To jest żałosne. To jest żałosne. Takie rzeczy bawią może osoby o ilorazie małpy bądź niższym. Już, kurde, rozgwiazda ma większe I Q od was, skoro wy się z takich rzeczy śmiejecie. Mm, naprawdę. Y, robiliście to w przypadku Drona Q I, tylko powiedzieliście, że on, y, że on, ym, tylko powiedzieliście, że on hakuje kanały. Teraz Visionowi, że jest złodziejem i kradnie od Leopolda, mimo iż jak przedstawiłem, to wy ewidentnie od niego skradliście, bo pff, po prostu, no, jak już podałem, po pierwsze, film Leopolda był później wrzucony, po drugie jest w mniejszej jakości, więc jest niemożliwe, żeby Vision z dupy wzi-, y, wziął lepszą jakość tego filmu, y, oraz wrzucił go wcześniej. To jest po prostu niemożliwe, fizycznie. I wy, i to jest takie, ty wy jesteście naprawdę, to jest żałosne. Jeszcze raz to mówię, to jest żałosne. I jedyne osoby, które was oglądają, to są takie cringe i toksiki jak wy. Po prostu jesteście cringe'owaci, jesteście virginowaci, jesteście po prostu... No, naprawdę. Naprawdę. Wasze... Was ogląda trochę debili, zjebów, za przeproszeniem, ale poza tym nikt normalny. Nikt normalny. Więc ja też robię ten film po to, żeby was, widzów, ostrzec, żeby się tym nie interesować oraz nie brać, kurde, na poważnie, bo możecie, no nie wiem, jak gdyby lepiej zrobić ostrzeżenie oraz wyjaśnić go, tego Cóż, tą ewidentnie złą osobę, która może niszczyć też ludziom życie. Bo ona nie tylko tak wyzywa na przykład o to, że, a, że Vision jest złodziejem, he he he, głupek. Yy, nie. Ona, one, tego typu osoby mogą znacznie więcej zrobić złego. Więc ja chcę przed was, yy, więc mm, więcej. Mm, yy, taki, kurde, taki, yy, taki, yy, on, yy, oni Sarmata se, kurde, tak, dosłownie tak wygląda sytuacja. Bo wy wyzywacie często osoby znacznie, myślę, że inteligentne, ale są to tak, inteligentniejsze niż wy. Bo jak gdyby my przynajmniej mamy jakieś argumenty na was. Ale z drugiej strony, wiesz, wiesz jak Sarmata y, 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 ogólnie ma pentary, jak was najłatwiej zmasakrować? Pozwolić wam się wypowiedzieć. Sami siebie masakrujecie. Ale my przynajmniej y, i dajecie nam broń do ręki. Wydajecie nam co chwila z każdym filmem broń do ręki. Żeby pokazać, że wy jesteście po prostu debilami i toksykami. Bo wy tacy jesteście. I tak ogólnie to wygląda. Tak wygląda Sarmata i jego fani de facto. To jesteście bezmózgie, nie macie mózgu, jesteście kurde po prostu <laughs> pojeni tą propagandą, wy się śmiejecie, wy, wy jesteście pojeni filmami Sarmaty i innych mapentary, się z tego śmiejecie, ha ha ha, głupi Vision, yy, kurde, po prostu wy jesteście żałośni, wy jesteście żałośni. Tak wygląda sytuacja. Po prostu, Sarmata, tu uderzysz takiego gigaczada, ho ho ho, głupie mappery, hy hy, oni ukradli, Vision ukradł od legendarnego Leopolda Mappera. Ale tak naprawdę jesteś cringe'em, tak naprawdę beczysz, bo może nawet nie beczysz, ja nie wiem w sumie co u ciebie jest, ale jesteś naprawdę, jesteś po prostu, myślisz, że jesteś super inteligentny i masakrujesz wszystkich, i że jesteś takim gigaczadem, ale jesteś mniej niż virginem. Ty jesteś ultra virginem, giga virginem, wi virginy to w porównaniu do ciebie czady. Mape maperzy, których atakujesz, są niejednokrotnie faktycznymi czadami, a nawet jeżeli to są virginy, nawet jeżeli to są osoby toksyczne, niemiłe, to nawet oni są znacz-, to oni mają przynajmniej często jakiś poziom, jakikolwiek, jakiekolwiek argumenty, więc nawet oni w porównaniu do ciebie są czadami, nawet oni, a ty w porównaniu do nich, nawet jeżeli oni są virginami, bo w realu często są virginami, ym, nie, y, takie toksykowate osoby, to ty jesteś ultra virginem, ty jesteś mniej niż virginem, ty jesteś naprawdę po prostu, no, twój poziom to poziom przedszkola. Przedszkola. I ty myślisz, że to jest śmieszne chociaż, ale to śmieszy może parę kidosków. To śmieszy może parę kidosków, a mm, nawet nie umiecie przeczytać komentarza konstruktywnego, nawet nie umiecie konstruktywnej krytyki, nawet w ogóle żadnej krytyki nie możecie przyjąć. Wystarczy popatrzeć na komentarze pod tym fi-, y, y, kurde, pisze Żaba dwa, a Sarmata, kłamiesz, ja nigdy nie troluję, ten film jest zajebisty. Co kurwa? Przepraszam, przepraszam za brzydkie słowo. Przepraszam, ale To jest po prostu żałosne. To jest żałosne. Yy, mm, ja nigdy nie troluję. Przepraszam. Co? Ka co? To jest... Ty trolujesz ciągle. Ty robisz... Ten film nie jest zajebisty. Ten film jest... Powiedziałbym nie, cenzurowane słowo na H, ale, nie, ale się powstrzymam. Pomówienia, kłamstwa i oszczerstwa. No kto to mówi? Kurde, kto to mówi? To chyba opisać siebie, Sarmata. Powinieneś siebie pingnąć wtedy. No i Benito i tego jego, tym i tak dalej, i tak dalej. Kurde, Free Leopold, Free Leopold. To są kurde typowe zachowania z jego strony. Kurde, herbata to kolejny, z, za, przepros za przeproszeniem, przepraszam, zjebany człowiek. On mi też e, e, nie atakował w okresie od lutego do kwietnia i też i go nie miał żadnych argumentów, po prostu czysto wyzywał. Free Leopold, Free Leopold. Stop okradaniu elitarnych maperów. Pff. Naprawdę, car, naprawdę. Po, ciebie, po czymś ciebie się więcej. Cebulak i tak dalej. Ciągle murem za Leopoldem, jakieś inne głupoty, kurde, kompletnie. Oni doskonale wiedzą, że to nie Leopold, tylko że to... Że, że to yy, on ukradł, że to yy, Leopold ukradł. Oni to wszyscy wiedzą. Ale oni się z tego śmieją. To jest naprawdę, to jest naprawdę żałosne. A kiedy B T F na przykład napisał konstruktywną krytykę, to no pff, na przykład taki car, za długie nie czytam. Bo co? Bo jesteście, bo nie macie, po prostu, powtórzę to, wasz umysł się przegrzewa wtedy. Ym, y, Sarmata, ja mam ból dupska? Kto mi wypracowania w komentarzach pisze, no bo B T F ma przynajmniej na ciebie argumenty, a ty nie masz. Ty nie masz żadnych, po prostu nie masz żadnych mm, argumentów. Tylko umiesz wyzywać. Ty tylko umiesz wyzywać. I ja wiem, że jeszcze raz to mówię, ale jesteś żałosny. Jesteś naprawdę żałosny. I po prostu dlaczego ja to nagrywam? Jeszcze raz powiem. Po prostu, żebyście wiedzieli. Sarmata to zwykły cringe, który na poziomie pięciolatka, który tworzy filmy. Ym, ogólnie już opisałem sytuację, yy, opisałem, co tutaj jest w, y, tym filmie oraz jak się Sarmata zachowuje. Więc mam nadzieję, że rozumiecie, że po prostu, że Sarmata jest w tym momencie no, cringe'em. I on zawsze był cringe'em, zawsze się śmiał z nieśmiesznych rzeczy i zawsze, i zawsze obrażał, zawsze kogoś musiał obrazić.
Mm, no i cóż, i po prostu to było takie w formie ostrzeżenia, no i ogólnie jeżeli ktoś jest zainteresowany, to w tle miniaturki, przepraszam, w tle miniaturki jest um, oto, coś takiego stworzyłem z okazji, um, nazwijmy to Lex Sarmata, to jest pomysł B T F-a. I ogólnie rzecz biorąc to, pff, cóż, to chyba na tyle, przynajmniej mam nadzieję, bo on może zrobić oczywiście, nie chcę słuchać więcej jego wypocin, nie chcę więcej słuchać jego wypocin, ale najprawdopodobniej na to odpowie.
Witajcie.
B T F też zamierza zrobić film. Ogólnie jest, B T F Sarmata też ma dużo wrogów, więc chcę zakończyć ten film i mam nadzieję, że następnego nie będę musiał robić i ponownie analizować wypociny Sarmaty i Mapen i jego kolegów, ale jeżeli będzie trzeba, to zrobię i drugi, i trzeci. Bo po prostu też, no, po prostu to jest na tyle żałosne i żenujące, że to trzeba nagłośnić. Oraz żeby ewentualne osoby się dalej, no, nie dołączały, żeby ostrzec też was przed tą osobą zwyczajnie. I mam nadzieję, że to tyle. Oraz jeszcze raz wyrażam nadzieję, że nie będę musiał robić następnej części. Do widzenia, cześć!